Przygotowanie biszkoptu. 5 jajek ubijamy z 1/2 szklanki cukru oraz szczyptą soli. Cały przepis znajdziesz w opisie filmu. Ubijamy do momentu, aż jajka podwoją swoją objętość. Do jednej szklanki przesianej mąki dodajemy 1 kopiastą łyżeczkę proszku do pieczenia. Dodajemy 2 łyżeczki przesianego kakao. Całość dokładnie mieszamy. Dodajemy do ubitych jajek. Następnie dokładnie mieszamy. Wlewamy na blaszkę w wymiarach 25 na 20 cm lub podobnych i rozsmarowujemy. Pieczemy 25 minut w 180 stopniach. Przygotowanie masy budyniowej. Do garnka dodajemy 3 budynie śmietankowe lub waniliowe oraz 1 litr soku kaktus. Dokładnie mieszamy, wstawiamy na mały ogień i mieszamy do momentu, aż zgęstnieje. Po zgęstnieniu wyłączamy gaz. Następnie do gorącego budyniu dodajemy 200 g masła i mieszamy do momentu, aż się rozpuści. Z upieczonego i wystudzonego ciasta zdrapujemy skórkę. Następnie ciasto przekrawamy na pół. Przygotowanie ponczu. Do miseczki dodajemy 1/2 szklanki wody. Następnie dodajemy 3 łyżki soku z cytryny. Dodajemy 2 łyżeczki cukru pudru i dokładnie mieszamy. 5-6 bananów kroimy w plasterki. Banany dodajemy do letniego, lecz nie gorącego budyniu. Dokładnie mieszamy. Dolną część ciasta nasączamy 1/2 ponczu. Masę budyniową wykładamy na ciasto i rozsmarowujemy.
Kładziemy drugą część przekrojonego ciasta i delikatnie dociskamy. Nasączamy pozostałym ponczem. Przygotowanie masy śmietankowej. Jedną galaretkę agrestową zalewamy 250 ml gorącej wody. Mieszamy i odstawiamy do wystudzenia. 1/2 kg truskawek kroimy na mniejsze kawałki. Ubijamy 500 ml zimnej śmietany kremówki 30% lub 36%, następnie dodajemy wystudzoną galaretkę agrestową i miksujemy chwilę do połączenia się. Dodajemy pokrojone truskawki. Następnie dokładnie mieszamy. Masę truskawkowo-śmietankową wykładamy na ciasto. Następnie całość rozsmarowujemy. Okruszki zdrapane z ciasta rozdrabniamy na małe kawałki i posypujemy górę ciasta po skosie, tak jak na filmie. Następnie dekorujemy kolorową posypką. Ciasto wstawiamy do lodówki, najlepiej na całą noc. I tym oto sposobem mamy gotowe przepyszne, owocowe i orzeźwiające ciasto, idealne na lato. Pamiętaj o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco, oraz zachęcam Cię do obejrzenia innych filmów na moim kanale.